Cześć wieczorem. Cześć wieczorem w poniedziałek. My mamy godzinę. Którą my mamy godzinę? Wiązary nie dojechały. 16:58. Niestety nie dojechały wiązary. A tak naprawdę mamy dzisiaj wynik Mistrzostwo Świata w naszym wykonaniu. Nasze własne mistrzostwo, bo mamy deskę czołową już również zrobioną dzisiaj. Jeszcze tylko posprzątać, ale będziecie mieli zapowiedź jutrzejszego materiału ze szczegółami, dużo materiałów z drona. Miałem pełną zgodę chłopaków, którzy montowali wiązary. Ta sama ekipa montowała wiązary co u Honoraty w Kaliszu. Nie było problemu, spoko ekipa, Michał. Naprawdę szacunek za robotę, bo robota jest wykonana. Zobaczycie jutro na materiale, ale chyba widać, nie? Da się zrobić to równo, prosto, za pierwszym podejściem? Da się. My, wyobraźcie sobie, jak widzieliście ostatnie 5 dachów, które robiliśmy, to każda jedna musiała krokiew być docinana przez nas, żeby to wyprowadzić. Tu natomiast proszę sobie wyobrazić, że na całym dachu, zgadnijcie ile było do docięcia krokiew. Jedna sztuka. Ta, któraś z tych tutaj. I oprócz tego, że była jedna, to została przygotowana przez wiązarowców, bo wiązarowcy powinni zostawić wam sytuację taką, że dochodzicie deską do deskę, kręcicie i zapominacie o temacie. Tutaj sytuacja jest taka, że deskę okapową, tu wszystkie krokiewki obcinałem piłą motorową, zresztą widać trójkąty, również jest to zaprezentowane na materiale. Kwestia jest teraz taka, jaki okap, czy opadający? Tu jest okap opadający. Opadający to znaczy, że te krokwie opadają poniżej wieńca. One nie wchodzą w okna, tak więc proszę się tego nie obawiać. Poza tym to wszystko jest do dopracowania na etapie zamawiania wiązarów. Wy mówicie, czego oczekujecie i takie wam produkują wiązary pod wasze oczekiwania, zgodne z dokumentacją, bo już w dokumentacji powinniście to opracować, to dostosować. Tutaj okap, nie wiem jaki, generalnie podbitka była planowana tu zabudowa, ale zrobiliśmy to tak, że można zrobić podbitkę i w ten sposób, i można podbitkę zrobić w ten sposób, tak więc bez problemu i w sytuacji takiej podbitki na płask również nie wchodzimy w światło okna. To jest wiązar prosty w stosunku do tego opadającego, różni się tym, że z wieńca wychodzi w poziomie. Tutaj. To jest również wasza decyzja, o gustach się nie dyskutuje, każdy robi to osobno. Natomiast trzeba powiedzieć, że wiązary proste są z półtora klocka w sumie tańsze, bo są tańsze do wyprodukowania i łatwiej zrobić na tamtych podbitkę. To tak też trzeba powiedzieć, bo macie gotową do podbitki, macie konstrukcję przygotowaną. Tu jest natomiast lepsza proporcja jest przy wiązarach opadających, czyli dla kogoś, kto ma oko techniczne, z geometrycznego punktu widzenia z daleka, jak patrzycie na budynek, okap opadający jest najpoprawniejszy z architektonicznego punktu widzenia, po prostu proporcje są zachowane i naprawdę jest w porządku, ale to, tak jak przed chwilą powiedziałem, to jest każdego z osobna sytuacja indywidualna. Co jeszcze ważne, żeby przewidzieć to, czy będziecie mieli roletę, czy nie będziecie mieli rolety nadstawnej. Nadstawna, czyli ta w oknie. Tu nie będzie w ogóle rolet, taka była też wiedza wcześniejsza, tak więc takie też zostały zamówione wiązary. Natomiast jeżeli byłaby roleta tutaj nadstawna na przykład, bo w tym momencie w dalszym ciągu można zamontować roletę podtynkową, czyli w warstwie izolacji termicznej w przyszłości. Natomiast z tego co wiem nie będzie w ogóle. Nie ma problemu. My budując stan surowy otwarty nie świadczymy budowy podbitki, my zostawiamy to dół w takiej formie jak tu jest, z tym, że przygotowujemy to dla kolejnej ekipy, która będzie montowała podbitkę, bo tu ma wszystko docięte do sznura. Tu jest docięte, tu jest zostawione 30 mm, czyli nawet jeżeli byłaby decyzja, że jednak podbitka idzie w kącie prostym tutaj do muru, no to jest na to zostawione miejsce, nikt nie będzie psioczył, naprawdę jest przygotowane. Ja bym chciał mieć tak przygotowane, jakbym po kimś działał na przykład. Co jeszcze ważnego? Zaraz nagram trochę coś z drona. No, zaraz jeszcze ogarniemy, posprzątamy, jakiś worek by się przydał, szczerze mówiąc, bo do worka by to łatwiej wszystko poszło. W środku co? Jutro plan jest taki, że wskakujemy łacić dach. Jeżeli będzie padał deszcz, jeżeli będzie mocno wiał wiatr, niestety robić tego nie będziemy mogli, będziemy się wtedy zastanawiali, co działać dalej. To, co wam mówiłem, deski, które zostają ze stężeń, my zabieramy ze sobą. I z tych desek my zrobimy akurat szalunki na następnym domu w Myśliborzu. Taki był plan. Te wszystkie stężenia, czyli te zastrzały, te deski wszystkie, te wszystkie deski, stężenia, one stężają całą konstrukcję i one nie mogą być robione byle jak. One są robione według schematu, według dokumentacji. Nie mogą być robione jak się chce i tak dalej. Wszystko było zaprezentowane na materiale. To będzie chyba najciekawszy materiał z montażu wiązarów, bo był szczegółowy. Starałem się zrobić to, co najistotniejsze, zaprezentować, podpytać i przekazać wam dalej. Oczywiście na dobrą sprawę wam ta wiedza nie jest niezbędna, bo to montuje firma, za to płacicie. Płacicie za wyprodukowanie, za zaprojektowanie, wyprodukowanie, przywiezienie, montaż i gwarancję. Tak więc tym się nie stresujcie, to jest wszystko po stronie wiązarowców, również dźwig. My dlatego tu tą budowę, bo to co będzie na jutrzejszym materiale dla was, to jest ok, to jest szczegółowo. Ale ja tutaj z nimi spędziłem, bo oni o 15 z hakiem skończyli. No chyba chwilę przed 15. No i ja z nimi byłem cały dzień praktycznie, bo obserwowałem, pytałem coś, czego jeszcze nie byłem pewien, bo następny dom, jeżeli już będę miał w tym momencie HDS-a, a wysoce prawdopodobne, że tak, to postanowiliśmy, że montujemy następny dach sami. Bo my dostajemy od firmy od wiązarów dostajemy komplet materiału, okuć, wkrętów, gwoździ potrzebnych do tego, żeby to zmontować i dokumentację. Wydaje się, że to jest ten moment odpowiedni na to, żeby podjąć to wyzwanie, bo to będzie dla mnie jednak wyzwanie. Myślę, że w 2 dni jesteśmy w stanie zmontować wiązary według dokumentacji. Jeżeli chodzi o wieniec, o dokładność wieńca, ile było 14 klepek podłożonych? Na filmie jutro będzie, ale poniżej 20, czyli te klepki, czyli nierówność wieńca. Jakbyście w dużym powiększeniu zrobili wieniec, największą nierówność mieliśmy w 7 mm. I to było tutaj. Góra wieńca była zaniżona 7 mm w stosunku do punktu bazowego, który w stosunku do najwyższego punktu, który był punktem bazowym na całym wieńcu. Generalnie te klepki, reszta klepek nie przekroczyła 5 mm, 4-5 mm. Tak więc ja Państwu mówiłem, 5 mm to jest nierówność, jest to nierówność, co by nie gadać, ale to jest 5 mm, to jest tyle. Z przeróżnych przyczyn to się dzieje, nie ma sensu się nad tym rozwodzić, bo jest to tak naprawdę duperela szkopuł. I co chyba więcej gadać? Chyba nic. My mamy przygotowany komplet blach, przywieźliśmy. Jutro startujemy z łaceniem. Plan jest ambitny na jutro taki, że te dwie duże połacie jutro chcemy mieć ołacone. Czyli w pierwszej kolejności rano rozmierzymy dach. Rozstaw łat oczywiście, nie pod dachówkę, tylko rozstaw łat i lecimy ostro. Plan jest taki, że ja będę łacił, chłopaki lecą z membraną i kontrłatami. Ja natomiast, nie, z membraną tylko lecą. Ja natomiast kontry zaraz za nimi i łacenie. Jeżeli ich nie dogonię, a nie dogonię ich na pewno, przeskakują na drugą stronę, robią tą robotę i później wracamy i robimy razem. Zobaczymy, czy się tak uda. Jakiś tam jest plan na to. Nie wiem, czy jest możliwy do zrealizowania. Wydaje mi się, że tak, chociaż wiecie, jak to różnie w życiu bywa. Również będzie pokazane jutro na materiale, bo nie wzięliśmy ze sobą dachówki. Dachówka będzie ta sama, co w Myśliborzu, czyli jaka to jest? Piemont? Nie. Monza Plus. Monza Plus Robena.
Tak, no.
Monza Plus i ta dachówka, nie wzięliśmy jej, czyli pokażę Wam również, jak bez dachówki ustalić na materiale jutrzejszym będzie, jak bez dachówki ustalić wysokość tej deski czołowej, czyli tutaj, pod warunkiem, że używacie wróblówki tej płaskiej, taką, którą my, czyli nie tej na kratce 30 mm czy tam 25, tylko tej płaskiej na plastiku i same wąsy są. Wszystko generalnie do zrobienia na spokojnie. Jeżeli macie zrobione wiązary w porządku, dobrze, czyli przede wszystkim geometria jest zachowana, bo musicie też pamiętać o tym, jeżeli budynek, <clears throat> jak zamawiacie wiązary, jest sytuacja tego typu.
Muszą przyjechać zrobić obmiar z natury, czyli wylewacie wieniec, przyjeżdża delegat z firmy wiązarowej, mierzy z natury budynek, ile on ma fizycznie wymiarów po wylaniu i do tego dostosowuje, projektuje tą konstrukcję. W naszym wypadku wygląda to tak, że ja dzwonię do firmy, mówię 12,24 na 9,99. Tak, na pewno podpisujesz się pod tym? Tak, podpisuję się pod tym, odpisuję im na maila odpowiednią formułkę i oni działają na podstawie mojego oświadczenia 12,24 na 9,99. I sytuacja jest taka, jeżeli ja zamawiam wiązary 12,24 na 9,99, po zewnątrz prostokąt, rzut z góry, przekątne zachowane, wymiary się zgadzają. Jeżeli okaże się, że oni zrobią wiązary takie i przyjadą na budowę i nie będzie 12,24, tylko będzie 12,29, 12,21. Chodzi mi o to, że nie będzie to dokładne do tego. On się nie może dostosować do zaistniałej sytuacji wykonawca, montażysta wiązarów na budowie, tylko musi dalej zrobić to, żeby tą geometrię zachować tego dachu, czyli on musi to tak rozmierzyć na tym wieńcu, który jest za długi, za wąski na przykład, że on to złoży, że to będzie poprawnie. Jeżeli będą tylko poziomy poprawne, nie będzie tego widać, tak więc tym się, ja nie mówię tu centymetr, dwa na przekątnej, ale jak będziecie mieli tyle, gdzie wydaje mi się, że to niemożliwe, chociaż dzisiaj rozmawialiśmy z Michałem, to mówił, że no niestety jest dużo rzeczy możliwych, jak montują, a potrafią montować 4 te domy tygodniowo. 4 te domy za 150 według tego projektu tygodniowo, tak więc wiedzą, co mówią, naprawdę. Dobra, dziękuję za uwagę. Zapraszam na jutro na 9 rano. Obszerny naprawdę materiał, taki jakiego jeszcze nie było z montażu wiązarów. Naprawdę chłopaki zrobili kawał dobrej roboty. Oczywiście powiedzieli, jak będę zamawiał na Myślibórz wiązary, to nie mów Burkietowiczowi, żebyśmy my przyjeżdżali, bo daleko, 300 km mają. Ale powiedziałem, że macie pewność, że będę was brał. Chyba że naprawdę nam się nie tyle spodoba, ale nie tyle też uda. No jeżeli nam to pójdzie sprawnie, tak? Bo dwa dni na montażu wiązarów we własnym zakresie. Ja jak to zrobię jako wykonawca stanu surowego otwartego, no to automatycznie bilans